No i zaczynamy, kochani, dzisiejszy poranek w doborowym towarzystwie. I jak niektórzy sobie wypoczywają, to my akurat wykorzystujemy dzisiejszy wolny slot do tego, żeby zrobić bardzo fajną i mam nadzieję dobrze przez Was przyjętą reklamę. Za chwilę zaczynamy przygotowania do niej, a teraz jeszcze tylko ja i Madlenka chcemy Wam powiedzieć dzień dobry w ten piękny niedzielny poranek. My już szykujemy się do pracy. Dzisiaj mamy nagrania, więc u nas niedziela pracująca. Ale ja bardzo lubię, ciekawi ludzie, fajny projekt, więc szybko się robimy i będziemy uciekać na plan. To pierwszy dzień na planie Madlenki. Mam nadzieję, że będzie jej się podobało. A my, słuchajcie, już jesteśmy na planie. Moja królewna jest pierwszy raz w kamperze produkcyjnym i odnalazła się świetnie. Więc teraz sobie oglądamy stylizację, więc szykujemy się i będziemy działać. Jeszcze wam tylko pokażę królewnę moją.